Gdy myślimy o złotej erze niemieckiej motoryzacji, w głowie pojawiają się ikoniczne modele, które na zawsze zapisały się w historii. Jednym z nich jest Opel Ascona drugiej generacji. Dziś to klasyk, który dla wielu stał się symbolem niezawodności, osiągów i rajdowych emocji. To samochód, który wyjechał na ulicę w połowie lat 70., a dziś, po niemal 5 dekadach, nadal budzi respekt i zachwyt. Dlaczego? Odpowiedź tkwi zarówno w jego prostocie, jak i w wyjątkowym charakterze, który łączył sportowy duch z codziennym użytkowaniem. Witam Was, moi drodzy, ponownie na moim kanale. Kontynuujemy cykl filmów Kawałek historii, a jeśli jesteś tu po raz pierwszy, koniecznie zasubskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Udostępniaj, komentuj i pomóż dotrzeć z moją motoryzacyjną pasją do jeszcze większego grona. A teraz czołóweczka. Opel Ascona pojawił się na rynku w 1975 roku, zastępując pierwszą generację tego modelu. To były czasy, gdy producenci coraz bardziej zaczynali eksperymentować z aerodynamiką i designem, a jednocześnie stawiali na sprawdzone, proste rozwiązania, które mogły przetrwać próbę czasu. Samochód był dostępny jako dwudrzwiowy i czterodrzwiowy sedan, co dawało klientom większy wybór w zależności od ich potrzeb. Stylistyka nadwozia była prosta, ale elegancka. Wyraziste linie, wyważone proporcje i solidna sylwetka sprawiały, że auto wyglądało dynamicznie, a jednocześnie klasycznie. W tamtych czasach Opel bardzo stawiał na funkcjonalność. Ascona drugiej generacji nie była wyjątkiem. Wnętrze zaprojektowano ergonomicznie, z dobrze rozplanowaną deską rozdzielczą, wygodnymi fotelami i prostym, ale trwałym wykończeniem. Jednym z największych atutów tego modelu była szeroka gama jednostek napędowych. W podstawowej wersji dostępny był silnik o pojemności 1,2 litra, który rozwijał skromne 55 koni mechanicznych, w zupełności wystarczające do miejskiej jazdy. Jednak prawdziwa magia zaczynała się wyżej. Jednostki 1.6, 1.9 i w końcu 2.0 oferowały coraz więcej mocy i lepsze osiągi. Najmocniejsze egzemplarze potrafiły przekroczyć 100 koni, co w tamtych czasach było wartością naprawdę godną uwagi. Ale to nie koniec. Dla miłośników sportowych emocji Opel przygotował prawdziwą bestię. Model Ascona 400. Pod maską znajdował się 2,4-litrowy silnik o mocy 144 konie, opracowany we współpracy z Irmscherem i Cosworthem. To auto nie było już zwykłym sedanem, to była rasowa maszyna rajdowa, która mogła śmiało konkurować z najlepszymi w swojej klasie. To właśnie Ascona 400 stała się legendą. W 1982 roku Walter Röhrl, kierownicą tej bestii, zdobył Mistrzostwo Świata w rajdowych Mistrzostwach Świata. Był to ostatni przypadek, gdy samochód z napędem na tylne koła zdobył ten tytuł. Chwilę później na rajdowych trasach zaczęły dominować auta z napędem na cztery koła, takie jak Audi Quattro.
Ale Opel zdążył zapisać się na kartach historii motorsportu, pokazując, że klasyczna, dobrze skonstruowana maszyna nadal może konkurować na najwyższym poziomie. Wielką zaletą Ascony była jej uniwersalność. To samochód, który równie dobrze sprawdzał się na co dzień, jak i w sportowej rywalizacji. Napęd na tył sprawiał, że prowadzenie było angażujące i dawało frajdę z jazdy. W porównaniu do konkurencji Ascona była autem stosunkowo lekkim, co pozytywnie wpływało na jej dynamikę. Warto też wspomnieć o bardzo dobrym zawieszeniu. W tamtych latach Opel słynął z dopracowanej geometrii układu jezdnego, dzięki czemu nawet przy wyższych prędkościach samochód prowadził się pewnie i stabilnie. Dziś Opel Ascona jest samochodem kolekcjonerskim, a jego ceny stale rosną. Wciąż można znaleźć dobrze zachowane egzemplarze, choć w wielu przypadkach wymagają one solidnej renowacji. Warto zwrócić uwagę na kilka kluczowych elementów. Blacha w Asconie nie była najlepiej zabezpieczona przed korozją, co oznacza, że znalezienie egzemplarza z idealną karoserią graniczy z cudem. Najczęściej rdza atakuje progi, nadkola i podłogę. Dlatego przy zakupie warto dokładnie sprawdzić stan pojazdu. Kolejną rzeczą, na którą trzeba zwrócić uwagę, jest dostępność części. Choć wiele podzespołów można jeszcze zdobyć, niektóre elementy nadwozia i detale wnętrza zaczynają być coraz trudniejsze do znalezienia. Ascona to także świetna baza do modyfikacji. Wielu entuzjastów decyduje się na zmianę silnika, montując mocniejsze jednostki. Popularnym wyborem jest 2.0 turbo z Opla Calibry, który pozwala zamienić klasyczną Asconę w prawdziwego demona prędkości. Innym kierunkiem jest tuning optyczny. Obniżone zawieszenie, szerokie felgi i sportowe dodatki sprawiają, że auto wygląda jeszcze bardziej agresywnie i przypomina swoje rajdowe wcielenie. Mimo upływu lat Opel Ascona nadal ma rzeszę fanów. To auto, które potrafi dostarczyć zarówno codziennej radości z jazdy, jak i sportowych emocji. Jest proste w budowie, łatwe do naprawy i daje ogromne możliwości modyfikacji. To także kawał historii motoryzacji. Ostatni wielki triumf tylnonapędowego Opla w rajdach, symbol czasów, gdy inżynieria była prosta, ale skuteczna. Dlatego jeśli ktoś szuka klasyka, który ma duszę, charakter i potencjał, Ascona jest jedną z najlepszych opcji. Nie jest to jeszcze samochód, który osiągnął niebotyczne ceny na rynku klasyków, ale warto się pośpieszyć, bo jego wartość z pewnością będzie rosła. Dziś na drogach widok Ascony to prawdziwa rzadkość. Ale jeśli już się pojawi, nie sposób oderwać od niej wzroku. To auto, które przypomina, że motoryzacja miała kiedyś duszę, a jazda samochodem była czymś więcej niż tylko przemieszczaniem się z punktu A do punktu B. Opel Ascona to klasyk, który zasłużył na swoje miejsce w historii i w sercach miłośników motoryzacji. Mam nadzieję, że ta krótka podróż Wam się podobała. Jeśli interesują Was inne klasyki motoryzacji, koniecznie sprawdźcie pozostałe filmy na kanale. Czeka tam na Was jeszcze więcej ciekawych historii. Pamiętajcie, każdy Wasz like i komentarz zwiększa zasięgi, dlatego za każdą aktywność ślicznie dziękuję. Miłego dnia i do zobaczenia.